Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Garaż Dexa. Dzisiaj na tapetę wrzucimy sobie FV1066 Senlanka. Słuchajcie, jedno z nowszych dziecek Wargamingu. Wiadomo jest, że dostaliśmy nową linię kilka patchy temu brytyjskich lightów. Jakie one są? No, są beznadziejne, jeżeli chodzi o pole walki obecne w World of Tanks. Ten jednak light reprezentuje sobą prawdziwe cechy lightów i tak naprawdę można by powiedzieć pokrótce, zanim obejrzycie cały materiał, że z tych wszystkich lightów, które doszły brytyjskie, ten pojazd premium jest moim zdaniem najlepszy. Ale zanim oczywiście do tego dojdziemy, omówimy sobie pancerz, przejdziemy sobie na model kolizyjny. Tutaj oczywiście nie ma gąsienic, ale za to cały pancerz będzie scharakteryzowany. Musimy tylko pamiętać, że w tym miejscu występują gąsienice. Pewnie jest to dodatkowy 5 mm pancerz warstwowy. A zaczynając od spodu mamy tutaj ambitne 12 mm, przód 22 mm, przednia płyta pod kątem 10 mm, cały bok pojazdu jest to 20 mm, końcóweczki tutaj również 20 mm, tył pojazdu 11 mm, góra jak i dół. Cały czas tutaj nam się ciągnie to 10 mm płaskie. Mamy tutaj przód jarzma 25 mm, 24 na bokach pod tym skosem. Góra to już jest ambitne 32 mm. Później mamy bok wieży 20 mm, później znowu jakieś dwunastki, piętnastki, kompletny cały tył to 15, spody 5 mm, 5 mm, znowu 15, bok góry wyposażony 20 mm, no i dwa nieprawdopodobnie małe garnuszki o pancerzu 14 mm. I tutaj widzę, że jest 15 mm, a cała góra garnuszków to zaledwie 5 i 6 mm, czyli bardzo, bardzo kiepsko. Wiadomo, jest to light, także cóż my moglibyśmy się spodziewać. Państwa oczywiście zapraszam do garażu, aby omówić pułapki związane z tym oto pojazdem. Zapraszam. Napomknąłem wcześniej o pułapkach związanych z tym pojazdem i w obecnych czasach, kiedy tak naprawdę załogi idealnie pokrywają się szczególnie te premium z pojazdami 10 tieru lub kolejnymi od 8 wzwyż, żeby nie było już problemu z załogą. Tutaj Wargaming postanowił wpakować nas na minę, gdyż 10 tier Lighta posiada tylko dwóch załogantów, dowódcę i kierowcę mechanika. Ów piękna Manticora, która tak naprawdę niczemu nie służy. No i tutaj mamy Senlaka, który ma dawać nam przyjemność i oczywiście szkolić załogę do pojazdów. Niestety załoga odpowiada tutaj ósmemu tierowi. Od siódmego można tą samą załogę sobie szkolić. Dowódca celowniczy i kierowca mechanik. Ósmy tier znowu dowódca celowniczy, kierowca mechanik. Dziewiąty tier dowódca celowniczy, kierowca mechanik, a na końcu drzewka mamy oczywiście Super Manticore z nieprawdopodobnym działem jak na Lighta, który ma zaledwie dowódcę i kierowcę mechanika. Także musimy to mieć na uwadze. Uważam, że to jest mina. Te wszystkie pojazdy powinny mieć trzech załogantów, no ale cóż, Manticora musi mieć dwóch. Takie życie. Pojazd wygląda naprawdę wdzięcznie i szlachetnie i myślę, że z tych wszystkich pojazdów lekkich od 8 tieru wzwyż, ten pojazd naprawdę jest dobry. Reszta drzewkowych pojazdów naprawdę nie domaga, zawsze czegoś brakuje, jeździ się tym katastroficznie, nie ma takiej mobilności. Natomiast Senlac posiada mobilność i posiada bardzo, bardzo sympatyczne działko. Mógłbym go nawet porównać do T92 amerykańskiego Lighta 8 poziomu, którym gra się bardzo, bardzo przyjemnie. Tym pojazdem też również gra się przyjemnie, a nawet powiem, że gra się lepiej niż T92. Jest to zasługa pocisków HE w tym oto działku. Mamy tutaj oczywiście trzech załogantów, dowódcę celowniczego i kierowcę mechanika. Dwóch z nich pochodzi z Manticory, środkowy celowniczy pochodzi z 8 tieru. Co tutaj jeszcze? Mamy oczywiście pięcioperkową załogę. Staram się na lightach, którymi gram, czyli praktycznie wszystkimi, utrzymywać pięcioperkowe załogi. Gra się wtedy naprawdę wybornie lightem. Moduły standardowe, które montuję na lightach, przepraszam, to powłoka antyrefleksyjna, dosyłacz i wentylacja. Lubię dobry reload i lighty są po to, żeby świecić. Mamy tutaj radyjko o zasięgu 700 metrów, silniczek 710 koni, to daje nam naprawdę duże możliwości, 20% szansy na podpalenie.
Mamy za to 34,63 mocy na tonę, to jest świetny wynik, 65 do przodu, 23 do tyłu. Bardzo dobrze się kręci, naprawdę bardzo mobilna, sympatyczna maszynka. Zasięg widzenia 400 metrów z prędkością obrotu 46, super. No i oczywiście to działko, to taka plujka 10,9 szybkostrzelności, 189 na PPK, 223 na APCR-kach. I tu właśnie pragnę wspomnieć, mimo takiego niskiego kalibru mamy tutaj 90 penetracji na HE-kach i te HE-ki potrafią zabrać po 280 obrażeń, czyli w jakiejś wymianie z lightami naprawdę można sobie tutaj postrzelać bardzo sympatycznie. Na średnio zadajemy 180 obrażeń. Nasz bazowy DPM to 1964. Tutaj mamy troszeczkę minkę, rozrzut na 100 metrów to 0,38, ale za to możemy nadrobić czasem celowania 1,8. Z tymi wszystkimi modułami i wyśmienitą załogą dochrapaliśmy się czasu celowania 1,65, nasz rozrzut na 100 metrów to 0,35, a nasz DPM wzrasta do 2327, co naprawdę nie jest mało. Dodatkową nieprawdopodobną zaletą jest opuszczanie działa, jest to minus 10, ten pojazd naprawdę potrafi wychylić się za górki, bardzo niewiele pokazać tej oto wieży i spokojnie sobie peklować w jakieś pojazdy, plus 14 do góry, no tutaj coś za coś. Mamy 1050 punktów wytrzymałości, ani dużo, ani mało, myślę, że w sam raz, jeżeli chodzi o lighta. Bardzo dobre camo z wynikiem 30,51. No i 479 metrów zasięgu widzenia z tą załogą i tymi modułami i będziemy sobie mogli, jeszcze raz pokażę może ten pojazd. Naprawdę jest bardzo sympatyczny, bardzo ładnie, pięknie się prezentuje w garażu. Fajne, to takie karabinki, może zbliżymy. Naprawdę wygląda, jeden tylko napis można umieścić tutaj na przodzie. No, jak dla mnie wygląda fajnie. Będziemy mogli przejść do pierwszej bitewki. Pyk. Jest bardzo wcześnie rano, zobaczymy, co będzie dalej. <clears throat> Rozegrałem troszeczkę bitew tym Senlakiem i stwierdzam naprawdę to, co inni pokazali, że gra się nim bardzo przyjemnie. A te pojazdy drzewkowe naprawdę no, dużo do życzenia. Dużo do życzenia. Jeżeli ktoś lubi grać lightami, to te drzewkowe to jest jakaś taka masakra, taka droga przez mękę. Potem dostajemy ten 10. tier i okazuje się, że tak naprawdę no, nie ma co z nim zrobić. Natomiast ten pojazd premium jak najbardziej dał mi jakąś taką satysfakcję, ale oczywiście jeżeli liczymy się z czymś takim jak nasze pieniądze ciężko zarobione i chcemy mieć lighta, który będzie coś robił, to absolutnie on do nich nie należy. Puch. Zwróćcie uwagę, tak jak mówiłem, 65, czy tu nawet 66 na godzinę. Light bardzo ładnie tutaj dynamicznie pracuje. Dobrze, tu się ustawimy. Pięknie. Szkoda, że nie hakiem. Nie udało się. Bulldog nas namierzył. A my namierzyliśmy jego. No za podwójnym krzakiem to nas na pewno nie zobaczysz. Mamy już po spocie, damage'ik. Ja myślę, że Bulldogowi nie uda się uciec. Proszę bardzo, robimy sobie damage. Robimy sobie po spocie. Skorpion G następny, RHM. No słuchajcie, jest świetnie. Judes. Przełączymy sobie na te haeczki. Ja ich tu wożę zaledwie 5. O! Nieładnie, ale dostałem bułę. Jak jeleń, był tam jeszcze jeden light. Ukryty w krzaku. No pierwsza bitewka to nie jest to, co byśmy chcieli. Nie użyłem magicznych haków, a mogło być bardzo pięknie. No cóż, moja wina, widzimy się przy wynikach bitwy. No i skończyło się rumakowanie, jakby to powiedział osiołek ze Shreka. Niemniej jednak mamy tutaj zwycięską bitwę, odznakę mistrzowską trzeciej klasy, zwiadowcę, pojazd bardzo, bardzo wszechstronny. Niemniej jednak nie posiada tej takiej głównej zalety, co na pewno nie zbliży go nawet do pojazdów topowych ósmego tieru, mianowicie lightów, takiego jak Bulldoga, czy nie daj Boże Kołowca, które są absolutnie najlepszymi lightami w tej grze. Zrobiliśmy tutaj wyniczek niewielkim kosztem, raczej moim kalectwem, wynik troszeczkę poniżej średniej w połowie stawki naszego zespołu. Nastrzelaliśmy 784 punkty uszkodzeń, wykryte pojazdy przeciwnika 4 i 1343 punkciki po naszym spocie. Bez bonusiku, bez wszystkiego zarobiliśmy 47 117 kredycików. Uważam, że jak na taką mierną bitewkę, oczywiście w moim wykonaniu zarobek jest prześwietny. No w tym kamuflażu pojazd ten wygląda jeszcze lepiej. Te ciężkie karabiny maszynowe, którymi najeżony jest ten pojazd, wyglądają naprawdę fantastycznie. Siatka z linką również tej, przyjrzyjmy się jeszcze bardziej. Tak naprawdę nie przyglądałem się temu pojazdowi do końca. O, tutaj jaka wyrwa. Bardzo fantastycznie to wygląda. Koło wydechu. Paczuszki, kółeczko. Bardzo przyjemnie zrobiony model tego pojazdu. No, niemniej jednak czas nagli. Puścimy sobie drugą bitewkę, zobaczymy, co tu się będzie działo. Miejmy nadzieję, że nie odwalę takiego kalectwa jak w tamtej bitwie. No, kto by się spodziewał, że tam będzie zakampiony Elcek, a on może być zakampiony zawsze. Przepiękne losowanie, słuchajcie, same, a raczej sama topka, aż tutaj, przepraszam, zamilknąłem, przeanalizowałem, w przeciwnej drużynie mamy bulldoga niemieckiego. No i on jest dla nas śmiertelnie groźnym przeciwnikiem, jak pewnie dla praktycznie wszystkich lightów. Myślę, że tylko kołowiec jest w stanie z nim nawiązać walkę, ze względu na swoją mobilność, ale tylko potrzebuje wielkiej mapy. Pamiętajmy o tym, że spotkanie z tego typu wojownikiem, czyli niemieckim bulldogiem i jego HEK-ami, no po prostu inny light przechodzi katusze, zostanie rozerwany, rozpieprzony jak ja... Czekaj, jak to się mówiło? Rozpieprzy nas jak jastrząb kurę, o właśnie. Tak to jest. Dlaczego tutaj sobie zajmiemy dosyć taką... Albo nie. Nie, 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 nie. Chwileczkę. Źle. Mamy ISA dwójkę. Okej. Staniemy w dupę. Nie strzela w saeków, co jest dla mnie strasznym zaskoczeniem. No i będzie chyba na dobicie. Miejmy nadzieję, że ktoś go dobi. Tak jest. Przepięknie. Teraz ja myślę, że się wycofam. Nie będę tracił beznadziejnie hapeków. Ja już widziałem śmierć. Gdyby ten ból... Brawo, brawo, pajacu. Brawo.
Co za gra. Tak jak już wspomniałem wcześniej, jest bardzo wcześnie rano. Jak wspomniałem wcześniej, jest bardzo wcześnie rano, to dobre. No, tu ta epicka celność. Jest detrak. What? Dobrze. Uzyskujemy jakąś przewagę. No Rudy, chodź. Znaczy to jest emeczka. Oj, następny brutal. Aj, nie, nie, nie chcę. Słuchajcie, przełączymy na amunicję premium. Tu już nie ma żartów. T54 mod 1 to nie jest przeciwnik na te pociski. Popatrzcie, jak on się ładnie jest w stanie wychylić. Musimy wziąć jakiś inny kąt. Nie. Ale jest dziabnięty.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
MK. Dobrze, dobrze, żeby ten IS drugi nas przez przypadek nie plasnął. Zobaczymy, jak finansowo rozegra się ta bitewka. Myślę, że IS drugi to na pewno nas nie będzie spotował. To jest niemożliwe.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dziabnięty. No i jedynie niedobitki nas dopadły w sposób brzydki. Możemy sobie spokojnie przełączyć na zwykłą amunicję. Jest i spot. Patrzcie, co się dzieje. M-ką szaleje. Musi tam mieć wyśmienitą załogę.
Mam go na celowniku.
Jeszcze ostatni damage na kopytku. Może się uda.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Nie zabił.
Nie widzę celu.
A my nie zrobiliśmy. No, ale to już coś było nastrugane. Nie powiecie, że nie. Bitwa oczywiście wymaga wiele do życzenia, jeżeli chodzi o tutaj moją grę. No ale jest coś napykane. Wiadomo, były to oczywiście szóstki. Było troszeczkę łatwiej. Bardzo się cieszę, że ten bulldog tak szybko padł, bo jego bałem się kompletnie najbardziej.
No, coś się dzieje, coś się dzieje. Przyjemy sobie pyk, a jak? No i słuchajcie, zrobiliśmy progres. W tej bitewce mamy odznakę mistrzowską drugiej klasy, ogień skuteczny, strzelec pancerny i brutala. Bardzo, bardzo ładnie. Słuchajcie, pierwsze miejsce pod względem damage'a. Szóstki, słuchajcie, pykło się. Trafiło się ślepej kurze ziarno, etc., etc. Drugie miejsce też light, popatrzcie. Natomiast ma 4 fragi, bardzo sympatycznie. Nastrzelaliśmy 1951 punktów uszkodzeń. Wykryte pojazdy przeciwnika 4 i 1205 za naszą pomocą. I popatrzcie, na czysto, strzelając z amunicji premium i to dosyć grubo, jak na mnie, 49 0,66 kredycika, 0, Boże, ja już jak w pracy mówię, ja mam do trzeciego miejsca po przecinku tam normę. Słuchajcie, 49 066 kredycików, bez żadnego przecinka, prawie 50 tysięcy kredytów, słuchajcie, na czysto kaching. No, tak jak mówiłem, maszynka z tych wszystkich lightów brytyjskich od 7 poziomu w górę, no naprawdę jest rewelacyjna. Oczywiście w porównaniu do tych właśnie lightów brytyjskich. No, niestety nie zmieści się w czołówce liderów, ale pojazd jak najbardziej bardzo sympatyczny do grania. Ale jeszcze raz podkreślę, jeżeli ktoś szuka tego jednego pojazdu, którym by sobie właśnie hasał i to oczywiście lighta i tak dalej, no to wiecie dobrze, no albo się bierze kołowca, albo się bierze niemieckiego bulldoga i na tym zamyka się w ogóle cała pieśń o pojazdach premium, lightach 8 tieru. No niemniej jednak Senlac należy naprawdę do bardzo, bardzo przyjemnych i wszechstronnych pojazdów do grania. I nie gadając dłużej, puścimy sobie ostatnią, trzecią bitewkę. Zobaczymy, co tu będzie. Na pewno fenomenalnie na plus. Tutaj jest mobilność tego pojazdu i akceleracja. Szkoda, że tymi hajakami troszeczkę więcej nie operowaliśmy, no ale to byśmy się musieli zderzyć z jakimś innym lightem. Nie wiem, dlaczego tamten light w poprzedniej bitwie nie strzelał z hajaków. Myślę, że... No, a tam nie myślę. Zamknąłby nas bez problemu w trzech strzałach, także o ile w ogóle nie rozerwałoby nas pierwszym od jakiegoś wybuchu magazynu albo coś ten deseń. No mamy kołowca, mamy LCK i mamy amerykańskiego bulldoga. A my jesteśmy tutaj biednym szczurkiem.
Elcek będzie jechał na... No nie chciał, nie wiem czemu nie chciałbym się wyświetlić. Co my mamy? My też mamy kołowca i amerykańskiego bulldoga, to nie świecą. Aha, amerykański bulldog widzę tutaj. LCK na pewno nie wyspotujemy, on wyspotuje nas. Tam na pewno jest zaparkowany na rolnetce. Ależ się rusza. Zobaczymy jak te hareki, czy to siądzie. Spartoliłem to. No, celność tego działa naprawdę wymaga bardzo, bardzo dużo. Chociaż gąsienica z tego harka. Uuu, nie chcę! Nie chcę, nie chcę! Tutaj bardziej tak za domkiem. Panie, jestem? Dobrze? Że nie mamy spota. Nasz EBR nie chce. Czy ja chcę podjechać w miasto? Ale na pewno nie na HEK-ach. No, tam za późno przełączyłem, no ale któż by się spodziewał? Czy oni pocisną miastem z tego wszystkiego? I czy ja zdążę się wycofać? No, kosztowało nas to troszeczkę hapeków. A, Skorpion! Что taka udjeriat, policja łapuszku postroiła. Super, stary! Skręć tą lewą wieżą w prawo, tak ma być. Troszkę tak. No słuchajcie, 6 hapeków. Ale żyjemy. I pamiętajmy, że nadal mamy kołowca.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Nie, nie dam się. Nasz kołowiec też jakaś tutaj bardzo defensywna pozycja. No, walka jest na pewno zaciekła. Nie, no nie postrzelam z tych haeków. A chciałem to Państwu pokazać, że naprawdę te haeki tu się spisują. Aha, jak ja tutaj podjechałem, to nasi się przesunęli na miasto. Podoba mi się to, popatrzcie, jak można podjechać i opuścić działo. No po prostu można położyć. Dobrze, no i nasi jadą miastem. My nie mamy wsparcia. Słuchajcie, wrzucę sobie te haeki. Może ten kołowiec. Jest typek. Ja oczywiście muszę wtedy mieć haeki. No to już go nie trafię, to wiecie, bez dwóch zdań. Zgąskowałbym go coś po gąsce, może by poszło. No na EBR-a nie wyjadę, bo mnie spoliczkuje jak ostatnią świnię. Są tam jakieś miękkie cele.
Czołg zniszczony.
A kto, jak to? Trzeba było stać w krzaku. No dobrze, widzimy się przy wynikach bitwy. Ależ... No cóż, dobre jest też to, że mamy tutaj trzy zwycięskie bitewki pod rząd. Tutaj coś tam dostaliśmy. To też nie jest ważne. Mamy tutaj odznakę mistrzowską trzeciej klasy. Znowu mamy zwiadowcę. No też nie narobiliśmy wiele. Tutaj szóste miejsce od końca. Jeden frag, 266 punkcików nastrzelaliśmy. Wykryte pojazdy przeciwnika 2. Za to troszeczkę spota, 1862 spocika i popatrzcie, 42 159. No niestety nie udało mi się pokazać tych haeczków, ale możecie wierzyć mi na słowo, są naprawdę sympatyczne. No wożę ich tu tylko 5. To nie są haeki Bulldoga, tak? Mały, mały kaliber, ale 280 obrażeń to jest o 100, co normalnie możemy zadać. I jeszcze naprawdę W innym lighcie możemy zrobić niezłe spustoszenie. Model wygląda prześwietnie, zaś natomiast pojazd jest średni, raczej taki, wiecie, uniwersalny do wszystkiego, ale w topkę klasyfikacji najlepszych pojazdów premium 8 tieru, gdyż lightów oczywiście, gdyż lighty najlepsze w tej grze są niestety pojazdami premium 8 tieru się nie mieści, ale umieściłbym go na jakiejś takiej, na trzecim, czwartym miejscu, albo na równorzędnym miejscu z LC-kiem, tak? Pierwsze miejsce wiadomo, jak dla mnie to kołowiec, inni postawią Bulldoga, drugie miejsce Bulldog lub kołowiec, trzecie miejsce ex aequo LC, no dobra, ten na czwartym miejscu. LC ma to camo, ma to wszystko, jest bardziej pojazdem takim, który się stosuje, no to ten spokojnie to czwarte miejsce bez problemu, a potem reszta cała innych pojazdów. Także tak to wygląda, taki jest Senlac. Jeszcze tylko pragnę wspomnieć do tego, że cała linia brytyjskich nowych lightów, no to jest po prostu żenuła. I tym oto pesymistycznym akcentem tym razem zakończę ten odcinek. Naszym dzisiejszym bohaterem był Senlac, brytyjski czołg premium lekki 8 tieru. Z Państwem już się żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. Pa, pa!